Ok, jeżeli chodzi o moją suplementację, bardziej skupiam się na uzupełnieniu witamin. I tutaj ja na przykład stosuję witaminę D3 wraz z K2MK7. Jeżeli chodzi o właściwości witaminy D3, no ma bardzo dużo korzystnych benefitów właściwie, zwłaszcza dla sportowców, dla osób czynnie uprawiających sport.
Zachęcamy do lektury w Google, bo nie chcemy przedłużać.
Tak, nie chcę przedłużać.
Natomiast ja chciałem powiedzieć, że K2MK7 należy suplementować.
Nieodłączny element, jeżeli chodzi o suplementację wraz z D3.
Tak, bo po prostu ten nadmiar wapnia naprowadza na kościec i uzębienie, przez co niwelujemy ryzyko miażdżycy, bo ten wapń nie będzie zalegał w krwiobiegu.
W krwiobiegu.
Tak jest. Także poczytajcie sobie, to są dosyć świeże badania.
Ja bym chciała jeszcze powiedzieć o ilości witaminy D3, jaką powinniśmy spożywać, tak? Bo często mamy na etykietach różnych suplementów zalecaną dzienną dawkę spożycia. Pamiętajmy o tym, że to są zaniżone dawki. Jeżeli jesteśmy osobami, które ćwiczą, no to te dawki mogą wzrastać nawet kilkukrotnie. I tak jak powiedzmy na opakowaniu witaminy D3, sprawdziłam już kilka opakowań i na każdym ta sama informacja, zalecana dzienna dawka 2000 jednostek. W przeprowadzonych badaniach pokazano, że 2000 do 3000 jednostek jest zalecane dla niemowląt, a dla osób aktywnie ćwiczących jest to ponad 7000 jednostek na dobę. Także ja przyjmuję 8000 jednostek. Do tego suplementuję witaminę K2. Wszystko podlinkujemy o tym, jakie ilości powinniśmy brać.
Tak.
Firmy konkretnie nie polecam, bo próbowałam różne i tam żadnej większej różnicy nie czułam. To są witaminy, także...
Tak, i wspomina się też o toksyczności, że za duża ilość witaminy D3 może być toksyczna. To mogę tutaj przytoczyć taki fakt, że osoby, które mają deficyt witaminy D3 w organizmie stwierdzony, lekarz przypisuje im taką kurację naprawczą i tam jest wtedy podawane około 50 tysięcy jednostek.
Tak.
No i wtedy co już dla takiej osoby przy deficycie nie jest toksyczna?
No.
Także no.
Okej, kolejna rzecz, którą suplementuję, jest to amigdalina, czyli witamina B17. Wcześniej jadłam jądra pestek moreli, a ma ona właściwości antynowotworowe. Nie biorę ich tam w żaden sposób, żeby poprawić swoją kondycję na treningu.
Dodatek.
Tak, dobra. Jest to jako dodatek, tak, zdrowotny, prozdrowotny. Kolejna rzecz, omega 3. Jeżeli chcecie sprawdzić jej właściwości, również w internecie będzie dużo informacji. Są akurat powielające się informacje, także tutaj nie musimy nic więcej dopowiadać.
Ci, co nie lubią rybek, tak?
Tak.
Substytut.
Jeżeli chodzi o to, co biorę przed treningiem, jest to beta-alanina.
Zauważyłam po prostu, że zwiększa wytrzymałość moją treningową, tak?
Mhm.
I z wielu, wielu suplementów i środków przedtreningowych tutaj jest zawsze potwierdzona skuteczność, że nie jest to jakiś pic na wodę, że zawsze wpływa na ten organizm.
Mhm.
No i wiadomo, dziewczyny, nie bójcie się, jeżeli weźmiecie tą beta-alaninę, nagle poczujecie tutaj gdzieś mrowienie, swędzenie, bo jest to naturalny efekt naszego organizmu. I tu bardziej już chodzi o skład chemiczny, tak? O to ułożenie beta. I po prostu tak.
Też sobie przeczytają, jak będą chciały. Ja generalnie jestem za tym,
Ewentualnie
żeby było jak najmniej tych suplementów.
tak.
Ja nie dawałem Kai beta-alaniny.
To już moja własna taka po prostu była, własny wybór, bo mogę równie dobrze sobie wypić kawę, równie dobrze mogę.
Tak. Omega 3 i D3, dziękujemy. Woda i lecimy do przodu.
Równie dobrze zamiast tej betaniny możecie sobie wypić kawę, czy nie wiem, Red Bulla, tak? Chodziło mi tylko o czyste pobudzenie przed treningiem.
Tak jest. I tam zwiększenie wytrzymałości na redukcji, tak.
I na tym się... Wytrzymałości treningowej. No i właściwie z tego się składa moja suplementacja. Nie biorę nic więcej.
Mhm. Dobra.
Nie jestem niewolnikiem jakichś środków. I szkoda mi kasy chyba wydawać.
Mhm.
Okej, jeżeli chodzi o moje przygotowania do zawodów, zostało 40 dni. Czytałam ostatnio wiele artykułów, postów wstawianych przez bikiniary, które startowały, które nadal startują. I szczerze mówiąc, miałam już moment zwątpienia, czy faktycznie wystartować w tych zawodach, patrząc na to, jakie są skutki uboczne, tak? Gdzie już kij z tym, że się miesiączka zatrzymuje dziewczynom na 3 miesiące przed zawodami co najmniej, tak? Gdzie u mnie praktycznie cały czas mam regularny cykl, ale to, co się dzieje po zawodach, no to dopiero ukazuje tą drugą stronę tych zawodów i zastanawiałam się, czy faktycznie plastikowy puchar, torba suplementów w nagrodę jest warta tego, żeby potem mieć i problemy z tarczycą, i być niewolnikiem tych rygorystycznych zasad na diecie, kręcenia cardio, utrzymywania tak niskich tłuszczów, że nawet nie pójdę sobie z chłopakami na burgera, bo zaleje mnie od razu. A wiadomo, że trzyma się już jakiś czas tą dietę i wiele osób po startach wpada w fazę, załącza się Pac-Man, tak? Czyli nagle rzucają się na słodkie, zjadają wszystko i ta forma praktycznie była utrzymana co na 2 dni startów i w ciągu 2 tygodni nagle podbijają 10-15 kilo w górę. I potem już organizm nie jest w stanie wrócić do tej formy, która była wcześniej, gdzie przy malutkim nakładzie aktywności i w miarę zbilansowanej diety dziewczyny naprawdę mogły być fit, tak? Tego się bardzo obawiałam. Z tym, że teraz wprowadziliśmy u mnie w diecie refeedy. Pierwszy refeed mam za sobą, były obawy, ale za to też bardzo chciałam podziękować Ance, dziewczynie Sakera. Porozmawiałyśmy sobie poważnie na ten temat i nie jest warto stawiać wszystkiego na jeden start, na jedno wyjście na scenę, bo życie toczy się dalej, tak? Tutaj mamy ludzi dookoła siebie. Nie chcę doprowadzać do takiego stanu, gdzie będę Gdzie będę problem stwarzać w relacjach z Michałem, z moimi przyjaciółmi, tak? Tylko dlatego, że chcę ładnie się zaprezentować na scenie i nie wiem, pokazać jeden prążek na barku więcej, tak? Wprowadziliśmy te refeedy, jak mówiłam, czyli dni wysokowęglowodanowe, gdzie przekraczam znacznie swoje kalorie.
Po prostu jeżeli ci, co będą chcieli więcej o refeedzie wiedzieć, to dajemy tutaj link.
Kosztem białka.
Saker nagrał film ostatnio, także będziecie mogły sobie śmiało wyliczyć same te dni wysokie.
Tak. I muszę powiedzieć... I muszę powiedzieć, że tydzień przed tym refeedem był już naprawdę ciężki. I wtedy i cała ekipa, i w szczególności Anka to też zauważyli, że i treningi szły mi w dół, i moje samopoczucie było gorsze. I już wpadałam w trochę tą taką pogoń 110%, tak jak większość dziewczyn przygotowujących się do zawodów. Ale wprowadziliśmy te refeedy, ja czuję się świetnie, forma nie spada, wręcz jest coraz lepiej. Treningi znowu nabrały mocy. I tak, i chciałabym wyróżniać się na tej scenie nie dlatego, że będę bardziej wysuszona, nie dlatego, że będę miała odsłonięte bardziej mięśnie na brzuchu, tylko dlatego, że faktycznie będę się dobrze czuła, tak, w swojej skórze. Nie będę przemęczona z podkrążonymi oczami, tylko będę faktycznie świeża, uśmiechnięta i pełna energii, tak, a nie na skraju już takim agonii wręcz, tak.
Mhm. Tak.
Podsumowując, chcemy, żebyście wiedzieli, jak rozłożyć swoją energię i na co zwrócić szczególną uwagę przy redukcji, a co nie jest aż tak ważne, tak? Czyli żeby pamiętać, mieć w głowie tą piramidę i hierarchię ważności, tak? Co jest tak naprawdę ważne.
Tak jest. Sport, nie ascetyzm, tak?
Dokładnie.
Dobra.
W kolejnym odcinku treningi. Treningi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania
Odpowiemy w komentarzach. Zrobimy tak, że sobie usiądziemy z Kają i podpisujemy na wasze komentarze.
i zrobimy Q&A, ja też myślę.
Też.
Najfajniejsze pytania wybierzemy.
Także śmiało walcie. No, poświęcimy czas na to, ok?
Jak najbardziej.
Dobra.
Zdrówka!
No, zdrówka.